Podstawowa sprawa to jest integracja, żeby ludzie przyjechali, spotkali się, porozmawiali, nawet te ciasto z kołaczem, z kawą sobie wypili, a potem startowali. To są konkurencje, można powiedzieć, rekreacyjne. To jest taka nowość. Myśmy rok temu zaczęli aktywną wieś w Racławicach Śląskich, w powiecie prudnickim, a w tej chwili trzeba zrobić też zmiany pewne, jest to w Dobrzeniu Małym. W sumie konkurencji będzie dziesięć. Ci najlepsi na pewno wystartują, można powiedzieć, w Mistrzostwach Polski Ludowych Zespołów Sportowych w Augustowie od piętnastego do siedemnastego września ta impreza się rozpoczyna i dzisiaj złoci medaliści na tą imprezę pojadą.
Dla naszych uczestników przygotowaliśmy sześć konkurencji obowiązkowych. Zaliczenie tych konkurencji spowoduje, że każdy uczestnik otrzyma pamiątkowy dyplom. Pierwszą konkurencją jest wyścig z taczką słomy na czas, slalomem. Druga konkurencja to jest rzut podkową do celu, również na punkty. Trzecia konkurencja kręgle na punkty. Czwarta konkurencja toczenie opony slalomem na czas. Piąta konkurencja to jest bieg z workiem ziemniaków. Dla pań przygotowaliśmy pięciokilogramowy worek, dla panów piętnastokilogramowy. I szóstą konkurencją jest słynny już chyba na województwo, a w naszej gminie tak zwany labirynt. Trzeba w labiryncie dobiec do środka labiryntu, nacisnąć przycisk i z powrotem wrócić na miejsce. Konkurencja odbywa się na czas. Dodatkowe konkurencje to jest konkurencja finansowanie. W kłodzie szukamy monet, które są zatopione w piasku. Następnie wyścig tak zwany strażaka, jest to konkurencja Wojtek Strażak, walka z tak zwanym bykiem, czyli trzeba się jak najdłużej utrzymać na byku. I konkurencja kolejna to jest rzuty karne do bramki z otworami na celność.
Że to już jest druga ty-, tego typu impreza. Tutaj pan Kazimierz jest skromny, ale w ubiegłym roku on był organizatorem podobnej imprezy wojewódzkiej i też odbyło się to, y, ogólnopolskie takie imprezy odbyły się w Krasnobrodzie, tak, a w tym roku jest w Augustowie finał, także tutaj zwycięzcy tej konkurencji będą mieli okazję tam się zaprezentować i będzie liczna reprezentacja nasza, około czterdzieści osób pojedzie do Augustowa. Tam są różne konkurencje takie i sportowo-rekreacyjne, ale także jest bitwa na potrawy regionalne, także dużo atrakcji.
Nie, nie jest moja zasługa, tylko tych, co, co chcą startować, a w szczególności też i z naszego starosty, który za, zachęcił swoich pracowników i pracownicy starostwa drugi raz z rzędu W dużej, dużym gronie przyjechali na taką imprezę.
I trzeba dodać, że najlepiej ubrana tutaj reprezentacja to jest właśnie z powiatu prudnickiego. Wszyscy jednakowe koszulki, dobrze się prezentują i też myślę, że tutaj miejsca czołowe zajmą.
Jest bardzo pięknie, super przygotowana impreza, bardzo aktywnie i jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękujemy organizatorom za zaproszenie. Myśmy brali udział właściwie we wszystkich kategoriach, włącznie z kategorią e, strażacką. E, e, Wynik będzie bardzo dobry. I chcielibyśmy zapromować i zaprosić też różnie, również inne miejscowości do udziału.